No nie wierzę, no ten ten jest ten useless. To z każdej innej milioner by to zabił, k***a. I nawet Faker nie dostał shutdowna. No przepraszam, czy ktoś też się struga z nas trochę jaja? Te całe? K***a jego mać? O k***a, Faker! O k***a, Faker! Ja pier***, Faker na Gragasie! O k***a, o k***a, Faker! Ja pierdolę, no way! No way! czterysta pięćdziesiąt gier! LOL, żeby zrobić z Fakerem! O k***a, prawdziwy Faker! No way! No way! LOL, zagrałem z legendą odcinek na YouTube'a! Ja pierdzielę, Maciek! Nagrywasz? Ej! Ej! Co to za p*** Z D dwa w enemy? Ja pierdzielę, co jest? Ostatnio grałem z Fakerem na, na Westie jak był. Ta ostatnia była Fakera, nie? Okej, Jordan na Blue zaczął. Jeszcze, że tu ward jest, nie? Bo tu schodził tym Gragasem. Oglądałem film na YouTubie, że Faker jest graczem, który najlepiej unika ganków na całym świecie. Bo go wszyscy kampują całe życie. Okej, zrobimy teraz grąpę i podejdzie do jego dżungli. Okej.
Ej Rybsoniku kochany, chcesz zobaczyć, jak wyglądałoby twoje dziecko?
Okay. Nie. Nie, nie, to nie ma sensu. No kurde. It's fine. Nie potrzebuję flash z mojej strony. Myślałem, że go dogonię, tak szczerze, nie? Ale it's fine. Nacofka, po dwa miece. Nie, nie starczy na dwa miece. Ja na jednego tylko styknie. Bot musi respektować, biegnę bota od razu. O, starczyło, nice. Tu jest Jarvan. Jarvan jest na dole, w okolicach dołu. Skąd wiem? Domyślam się, nie? Jest jedyne miejsce, w którym może być ten Jarvan aktualnie, dół. Powinien być dead. Nice. Idą za ciosem chłopaki, ale nie wiem, czy to jest dobre. Dobra, jeden. Nice, zajebiście, super. Triple kill! No na razie trochę Jarvan czytany, nie? No ja mam fakera, no ja, ja jestem w grze z fakerem, to jak się randomów. A zmienię tytuł streama, nie? Gra z fakerem, no way.
아군이 당했습니다.
O nie, fucker solo bolo na mojego T F-a i to bez rekala. Okej. Czy Jarvan jest w okolicach górnych? Dobra. Za, oj. Za minutę powinien wstać jego blue buff, tak mniej więcej. Za trzy, dwa, jeden teraz. I git. Mamy, mamy timer na jego blue buffa, zaraz wstaję. Czemu Treasure Hunter, a nie ten? Bo gram pod drukarza, Kha'Zix drukarz to jest. Co golda zbiera. Ale to ogólnie ten build tylko na Korei działa, bo w Europie chłopki nie stawiają tyle wardów. W Korei to człowieku tyle wardów jest na mapie, to aż przyjemnie się zbiera z tego yy, Umbra Glaive'a.
Strollowałem. Strollowałem, fuck. Fuck, wiedziałem, strollowałem jak coś. Wiedziałem, strollowałem, już jak skoczyłem. Ale też jeszcze flash, nie, pomyślałem. Ach, myślałem, myślałem, że może spanikuję i odskoczę, tak szczerze. Ach, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad. To tak cały czas rzuca bez, żeby bombę chyba jakąś zrobić, stary. Nie popisałem się przed fakerkiem. Okej. Milio dead. Luciano Africano dead. Cofka, cofka, to jest grid, to jest grid, to jest grid. Grałem po prostu wokół naszego bota, będzie git. Faker trzy zero, człowieku. Smurfuje w pislow. Okej, najsik. Umbral Glaive, pyk, pyk, pyk. Zadłużenie się na pinka, ale ogólnie raczej tego bym nie polecał, nie? To jest trochę, o, no płacić pięćdziesiąt golda dodatkowego za pinka, to jest trochę useless, ale ja bym chciał tu Heralda bardzo skontestować, dlatego tak. Okej, jest ward. Wyjebałem się. No nie wierzę, no ten ten jest ten useless. No z każdej miller by to zabił, k***a. Dobra, strollowałem. O, nie powinienem był tak, ale wiedziałem, że Renekton schodzi, bo to, no, nie no. Kurwa no. Chciałem, powiem tak, jakby to był ktokolwiek inny, to bym tak nie wleciał, nie? To bym tak nie wleciał, przyznam się. Gdyby to jakikolwiek inny zawodnik, kurwa. Nie wiem, Dopa czy inny tego typu. To jest ten zwykły fanboy. No teraz leży. Nie, no nie! Okej, nice. I teraz robimy furki po prostu całą dżunglę, nie? Wzięliśmy objective, teraz to mają. Coś w teorii może, na tego Drake'a nawet może nie wezmą, ale zobaczymy. Na spokojnie. Chłopaki z bota, zajebiście. No, idziemy Heralda. No, powiem tak, no ich win condition to jest Faker, nie? Jeżeli Faker to nie wykieruje, a myślę, że ciężko, w Zaje Gragasem, to, to coś tam grałem, nie? Gragasem w lesie i to nie jest takie łatwe. Kolektujemy wardy, ile się da. Trzy, cztery, powoli zbieramy. No stacji tak średnio możemy tego yy, smoka robić, ale to spoko, no to ona to przypuszuje, cofie do bazy i jest git. Tego smoka no powinniśmy oddać, nie? Ale jeżeli podejdziemy tutaj. Widział mnie? Widział mnie chyba.
Ja no nie wierzę. Widział mnie tym Lucianem. Też bym go tam nie zabił, nie? Ale bym golda się sfarił z First Strike'a. Idę. Okej, odpuszczam. Yy, no to ma instant yy, cross map. Boże, biedny Luciano Africano, jest tak dymany. Okej, szósty ward. Oj, szkoda.
아군이 당했습니다.
Nie miałem jak mu pomóc kompletnie. Idę tego Heralda położyć. Okej, niech Herald tutaj zrobi zadymę. Ja tu biorę kampy. Yy, I co w tej grze? Eclipse czy Duskblade? O, to jest dobre pytanie.
곧 포탑 방패가 사라집니다.
Okej. Trochę Jolo. Ja masę golda, nie? Masę golda mam. Tutaj z tej runki trzysta dwadzieścia golda wpadło, zombie siedem, siedem wardów zdobyłem, trzysta siedemdziesiąt tego z First Strike'a. Masa złota jest posiadana. Jestem bardzo silny. Mam dwa i pół tysiąca golda przewagi nad tym Jarvanem w itemach. Eclipse leci, no tak, oni są w miarę tanki. Jedyny, jedna osoba, na której mogę łapać reset, to jest ten Lucian. Ona może przeżyje? Nie.
아군이 당했습니다. 아군이 당했습니다.
Nie wiem, tutaj tak średnio mogę grać. Po prostu play Xayah, play Xayah i jest git, nie? Okej, tu mogą być chłopki, trzeba uważać. Co, on tak podchodzi, tak o? Myślałem, że tu Warda miał.
제압되었습니다. 적을 처치했습니다. 더블 킬.
I nawet Faker nie dostał shutdowna.
적이 미쳐
Gdyby T F mieszkał w Polsce, miałby ksywkę Algitka. Na to mi podchodzę, a co? Nie, go Duskblade. Nie ma co. Grać p***eczki. Ja mam tyle golda, człowieku, że... Hu, hu, hu. Teraz Edge of Night w Seryldę, w... To będzie gra na Hydrę. To będzie gra na Hydrę. O, ward. Jeszcze jeden. Ostatni ward, ostatni warda brakuje, żebyśmy dostali osiem A D. Okej, żyje.
적을 처치했습니다.
Super, cofka. A kto może, ten ucieka.
적이 학살 중입니다.
Okej, mamy.
당했습니다.
O Jezus, tragedia się dzieje, no. Tragedia się dzieje, widzę w naszych oczach. It's okej, it's okej. Trochę golda wpadło. Evolve W tej gramy. Nice. Denerwuje chłopka, denerwuje go. Gra S T P na bota, więc teraz na... ten Herald powinien być z Afriko. Ale z drugiej strony, okej, Herald z Afriko, ale biorą Drake'a za to. Ten chłopek Shojina robi tym Jarvanem.
Okej, dość sprytnie został ograny. Ładnie. No, tro, trochę go tutaj rozegrałem, muszę przyznać, nie? Sam sobie, że ładnie go tutaj rozpykałem. siedemset osiemdziesiąt golda z First Strike'a, no to jest bardzo dużo, no ja mam tyle golda. W tej grze zagram Evolve W, bo ciężko grać na R K, imo. W tej grze ciężko na R K. Mamy jednego Pecherosa, nie? W, w teamie. Dlatego wygramy tę grę. A jest team Poppy. Poppy jest tak broken.
포탑이 파괴되었습니다.
Ten, ten, ten flash, no. Okej, no na razie taki yy, wychillowy. Oj, tutaj ten... To mnie to irytuje, ten, ten yy, Seraph Embrace się nazywa chyba? Chyba będzie trzeba wlecieć, widzę, w tego Stridebreakera w tej grze. Yy, w Serpent Fanka, Boże. Okej, ile golda? dwadzieścia siedem za jedno W, spoko. No i git, nie? Farmimy golda. Powinien być fine. Może tak, nie? Co ty, Rakan?
포탑을 파괴했습니다.
No smite to, żeby się wyleczyć, tak mam dwa. Wiem, że smite nie leczy, ale żeby, wiecie, H P nie stracić więcej. Okej, to nie robią. Nie mam Umbral Glaive'a. Ciężko mam tu podejść trochę. Fucker wyłapany? No way! Renektona? Oj, to mi się nie podoba. Trochę flip.
적은 전설적 적을 처치했습니다. 적은 전설적
Okej, nice. Seril potrzebuję, bo ten Janna jest zbyt silny dla nas aktualnie. tysiąc dwieście golda z First Strike'a. Ja mam tyle kasy, nie? Tylko że no gramy cztery na pięć troszkę.
Drake Gone to trzeci. No, powiem, że te fight już tak dziwnie wygląda. Ale teraz też taki fight w sumie trochę nie, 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 nie fair. Bo zrobiliśmy wszystko, żeby Jarvan jeszcze do pita, a nie zrobiliśmy nic, żeby na Zaję na mnie weszli, ale to nic. O, no ten Jarvan, powiem wam, na początku myślałem, że ten Jarvan coś słabiutki jest, ale no wyciągnął to skubany. Ale nie mamy tak łatwego team compu do grania przeciwko. Xayah, Poppy. Ja bym dawno zintował tym Jarvanem już. A chyba Eclipse był w tej grze lepszy, na razie w ogóle się efekt nie przydał, nie? Totalnie, ale to nic. Oni też z drugiej strony nie mają Luci-, nie mają A D carry, nie? Ten Luciano Africano jest trochę useless. Nie odpalam Lensa, bo wiem, że nie mają wizji, mam Umbral Glaive'a odpalonego, w sensie aktywny jest, tak jakby. Cały czas nigdzie wardów nie ma. Pierwszy ward. Te wchodzi botem, ale kurczę, nie ma tego, nie? Ten grasz Ultricet? Nie.
포탑을 파괴했습니다.
Zombie wardy kolektujemy. Strona już nic nie dają, oprócz wizji tak aktualnie, ale... Teraz T F powinien zejść do mida, imo. No wchodzi, ty gra, gra pod wszystkie tier dwójki, no. To jest nasz cel aktualnie, z tym Nashorem. Wziąć wszystkie te towery tier dwa. Okej, to było trochę risky. Kurde, mu nic nie bije. A bo ja sterylnie mam, okej, dobra, no tak, no teraz ma sens, okej. Mam dwa tysiące sto golda przewagi w itemach nad, nad Jarvanem. Naprawdę, te, te runy na Korei tak oddają, jeżeli chodzi o golda. Tylko tutaj nie mam osoby, która zrobi mi przestrzeń, żebym mógł robić dym, nie? Ja jestem takim bardziej strategicznym Kha'Zixem niż takim YOLO. Tu nigdzie wardów dalej nie było. Czekam, aż y, ktoś się skusi na wilki chyba. Nigdzie wardów dalej nie ma. O! Dziwnym jest takim inwestują tą wizję, tak szczerze. No kurde no! Nie trafiłem. Niech działa, to weźmie, a ja zmienię pozycję szybko. To rozbiję. Okej, wygraliśmy fighta raczej. Okej, ping. No przecież widzieliśmy, k***a.
포탑을 파괴했습니다.
No przecież, przepraszam, czy ktoś też się struga z nas trochę jaja? Te całe? K***a jego mać? Jak my, my widzimy chłopka? Wypikaj tą k***ę. Znowu.
Nice! Nice! Strategiczny Kha'Zix, mówiłem, to jestem ja. Wzięliśmy inhibitor, nice. No i teraz Hydra, nie? Bo sta- często zestakowani. Często zestakowani. To nie da- zrobi robotę. No i co? No midem idziemy, a T F idzie topem. Ale tego blówka sobie wezmę, to jest dwadzieścia ability haste'a, nie? To jest bardzo dużo. Okej, nice. Coś mi tu ujrzało, o. Strategiczny Kha'Zix strikes again. No i G G! Ej, ładna gierka, dobra gierka. Ale no ciężko mi team compowo, ten Gragas tu w ogóle nie siedział. Ja p***, wygrałem na Fakera. Wygrałem na Fakera. No way! Ja! Wygrałem na Fakera. Nice, nice. Damage jeszcze, damage po grze. Wow. No nie wierzę, nie? Wow. Wow. Ale carry zrobiłem, nie? Do znajomków dodać Fakera? Dodać, dodać do znajomków?